Dzisiejszy dzień zaczynamy od wyjścia na siłkę i muszę zabrać ze sobą jakieś ciuchy, żeby się przebrać, bo potem ruszam dalej. I teraz co by tu spakować, co się aż tak nie pognie? Chyba postawię na takie szerokie spodnie. Nie mogę zapomnieć stanika, bo ostatnio zapomniałam i to nie było. To nie było dobre, bo jednak y, lubię nosić sobie stanik. Mi jest akurat wygodnie, to to pakujemy. Ostatnio Wam wspominałam, że to będzie moja nowa siłowniowa torebka i tak właśnie się stało. Już tutaj mam spakowany ręczniczek, wodę. Uwielbiam te butelki filtrujące, nasza cała rodzinka ich używa. To jest marka Dafi i do niej się dokupuje ten wkład, chociaż co jakiś czas trzeba kupić nową butelkę, bo wiecie co zauważyłam? Że tutaj ta uszczelka, nie, nie pokażę Wam, od środka jest taka uszczelka, która mi zczarniała. I musiałam wymienić na nową, nie dało się tego doczyścić, więc tak, ale to chyba, nie wiem, po półtora roku dopiero, więc luźno, okej, potrzebuję dwóch rąk. A mój dzisiejszy trening to full body workout i pilates w studiu tańca Siemanko. Niech Was nie zwiedzie ta nazwa studio tańca, bo poza tańcami są tu też takie zajęcia jak szpagat, rozciąganie, właśnie pilates, więc ruszam. Jest dość zimno, ale słuchajcie, ja już miałam tak dosyć zimowych butów, że stwierdziłam, że idę w sneakersach. I taka rada, sneakersy, które są zabudowane, naprawdę w chłodniejsze dni zdają egzamin. Oczywiście wolałabym tutaj widzieć moje ukochane New Balance dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt, ale one mają siateczkę, więc nie dało rady. Też się tutaj rozpiłam, żeby Wam cokolwiek pokazać. Jak w prosty sposób zrobić stylizację, która będzie oryginalna, trochę inna i zwracająca uwagę, w całości utrzymana w jednych barwach. Czyli mamy tutaj po prostu beże, biele, kremy. Ja bardzo lubię tego typu stylizacje. Często mnie widzicie właśnie w całości na beżowo, czy w całości na szaro, czy brudne róże. Lubię takie miksy. I co tutaj mamy? Mam krótki sweterek, który dodatkowo sobie wsadzam za pas, żeby podkreślić talię, szerokie spodnie, w których się czuję bardzo, bardzo komfortowo. One są, można powiedzieć, eleganckie, bo mają kant, ale właśnie te sneakersy fajnie przełamują charakter. Do tego pasek taki karmelowy.
I brązowa torebka, obszerny płaszcz, im dłuższy, tym lepiej, to o mnie wiecie, jasna czapka, jasny szalik i stylówka gotowa, poćwiczone, jestem ogarnięta i możemy lecieć dalej. Teleportowałam się do Gdyni, jestem w przecudownym miejscu, bo jestem przy marinie, a jestem tutaj, bo za chwileczkę o trzynastej mam wizytę u fryzjera. Dostałam zaproszenie do autoryzowanego salonu Joico, do Studio Effect. Tutaj jest za mną i zobaczymy, co tu się wydarzy. Akurat miałam do zrobienia odrost, więc stwierdziłam, że skorzystam, super się to wpisało i zobaczcie, jak będę siedzieć z tymi foliami na głowie z takim widoczkiem, no to już czuję, że będzie dobrze. Właśnie wyszłam z salonu, słuchajcie, jestem zachwycona. Mam włosy pofarbowane metodą AirTouch, czyli taką, przy której nie będzie długo widać odrostu, przy której ten blond jest taki naturalny, przenikający się trzy D. Trochę tutaj wieje, ale myślę, że dzięki temu wiatrowi one się wtedy pięknie jeszcze poruszają. I kosmetykami Joico miałam zrobioną rekonstrukcję włosów, taką dogłębną regenerację, bo no niestety trochę je sobie spaliłam lokówką, to już Wam chyba o tym wspominałam, więc one potrzebowały naprawdę takiej, takiego mocnego, mocnego kopa, żeby wrócić do siebie i teraz są takie mięciutkie i sypkie. Jeszcze tutaj dostałam cały komplet kosmetyków, który pokażę Wam w domu, bo mam tam szampon, em, taką siedmiosekundową regenerację. Trzeba szybko nałożyć na włosy, ale jak zrobimy sobie unboxing, to dokładnie Wam pokażę, bo to są produkty właśnie, które działają wygładzająco, regenerująco i przeciwko puszeniu. Hejo kochani, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj czekają mnie naprawdę same przyjemności. No dobra, najpierw wizyta w urzędzie, wymieniam dowód, ale powiem Wam szczerze, że kiedyś tak było, że wizyty w urzędzie to nie było coś przyjemnego, a teraz, jak ostatnio wymieniałam paszport, trafiłam na przemiłą panią, więc dzisiaj nie zapeszając, myślę, że będzie tak samo, że naprawdę tak zwane pani z okienka to się naprawdę chyba mocno zmieniło, że teraz już jest po prostu super, jest miło i są pomocne i No i fajnie. A potem jadę do Loli i będzie tam też Sawa i miałyśmy biegać i jeść śniadanie. Ale z planu zostało tylko samo <laughs> jeść śniadanie. Że Sawa ma zmęczone nogi po nartach, więc stwierdziliśmy, dobra, no to wtedy zjemy i pójdziemy na spacer. Już to widzę, jak idziemy na spacer, ale zjemy to na pewno, bo Lola powiedziała, że zrobi swoją specjalność gofry B L T. Boże, o, ona jest tak wspaniałą gospodynią i kucharką, że to jest jakiś ogień. I jeszcze na dodatek teraz w tej nowej kuchni, to ona się tak nią cieszy, że chyba tam to w ogóle ma zwiększone moce, <laughs> jeśli chodzi o przygotowywanie wszystkiego. Ja się nie mogę doczekać, bo zawsze jak jeździłyśmy do Loli, to siedziałyśmy właśnie w kuchni, bo w kuchni jakaś jest taka fajna energia. A z tego co widziałam, ona już ma tą ławę, o której marzyła, ma hokery, więc myślę, że tam będziemy przesiadywać. No to dobrze. Idę do tego urzędu, żeby się nie spóźnić, bo pani będzie miła, ale jak się spóźnię, to nie, już nie może nie być. Idę. No bardzo gładko poszło to ogarnianie dowodu. Faktycznie pani była super. Tylko moje linie papilarne nie współpracowały, <laughs> nie chciały się odbić, ale finalnie się udało. A ja chciałam Wam pokazać moją stylizację. Na tapet bierzemy kolor brązowy. Obrósł mitami takimi, jak że na przykład nie można go łączyć z czarnym, co uważam, że jest totalną bzdurą. A ja dzisiaj łączę go z granatem. Mam szerokie granatowe spodnie z bardzo wysokim stanem, ponieważ mam krótką bluzkę i nie chciałam się tak wyletnić. Ale co ja lubię w takich krótkich bluzkach i spodniach z wysokim stanem? To, że kiedy trzymamy ręce normalnie, to właśnie nie mamy odsłoniętej skóry, a kiedy się poruszamy, to troszeczkę tego ciała nam wystaje, co daje bardzo fajny efekt, bo przy szerokich ubraniach wtedy podkreślamy figurę. Dodatkowo mam oversize'ową marynarę, brąz z granatem, może tu podejdę bliżej. Uważam, że naprawdę jest to dobre połączenie. Buty są ciemnobrązowe, płaszcz brązowy i torebka to też taki ciemny granat. Twarz chciałam rozświetlić jasną bluzką, więc tak to wszystko wygląda. Przydepnęłam sobie pasek i tym pozytywnym akcentem myślę, że mogę kończyć tę wypowiedź i ruszamy do Loli. No i wiedziałam, że będziemy siedzieć w kuchni. Tak właśnie mówiłam, że masz hokery, masz ławę i że tu zawsze była taka super energia, nie?
Tak, ale i tak najlepiej tu się siedzi.
No, no.
Wiesz, nasza, nasza święta trójca akurat się zmieści.
Tylko czekaj, wtedy się siedziało po tamtej stronie, nie?
Tak.
No, Jezu, Lola, jak to jest pięknie.
A bardzo dziękuję.
Widzę, że z każdym dniem gablotka, witrynka jest coraz ładniejsza, bo to się nie da tak naraz ustawić, nie?
Nie, kochana, ja tu po prostu co dwa dni sobie zmieniam, bo to, wiesz, ja tu, no kurczę, ja tu dużo czasu spędzałam w tej kuchni i po prostu, wiesz, mam takie, hmm, a może to tu, a może to A potem coś dokupię?
To jest proces. Tak? Ekstra ładnie. <laughs> Uuu, tu jest luksusowo. <laughs> Tutaj też jajeczka.
Wiadomo!
Jejku, jak... O ja, jakie ładne.
Nie zgadniesz skąd.
Z tego sklepu zakupy, coś tam, co wczoraj byłaś?
Nie, serio.
Ej, a jak ten za... Czekaj, jak on się nazywa? Tanie zakupy?
Świat udanych zakupów, no to jest taki, wiesz, no taka tanioszka spośród tanioszek, no to, to, nie, to nie będzie moje ulubione miejsce.
O. Ale fajne, czy nie? Nie.
Wiesz co, na takie gadżety, żeby pójść i zobaczyć, okej, no ale te kosmetyki tam za parę złotych, no to wiesz, nie wiesz, jak to było przechowywane, więc jakby nie wiem, mnie to stresuje.
A. Bo ja właśnie ostatnio to widziałam, yy, że na, patrzę nad Krystalem, co to jest i wiedziałam, że ty wczoraj tam nagrywałaś.
Tak, bo mój brat miał, dał mi cenę w sobotę. Siostra! Bo mój brat wszystko wie, co się dzieje we Wrzeszczu.
Ale mnie to zaskoczyło właśnie, że w takim miejscu w ogóle, wiesz, kasyno, jakiś taki prestiż o to tanie zakupy.
No, ale tłum ludzi był taki, że my nagrałyśmy materiał i otwarcie było chyba właśnie w sobotę, więc jakby to był drugi dzień ich działalności.
Hmm. A bo to było otwarcie, czy nie? A.
I powiem Ci, że my po prostu stamtąd obie uciekłyśmy tak przebodźcowane i na zasadzie, dobra, byłyśmy, widziałyśmy, wrócimy tu za rok.
Okej, może też się tam wybiorę i wam nagram, zobaczymy.
No.
Ale
Powiem Ci, że musia, musisz mieć nerwy po prostu z, ze stali, bo tam też przychodzą takie panie, które się rozpychają, nie mówią przepraszam.
ze stali. Jak w lumpie na dostawie.
Takie, tak, a tych rzeczy jest tyle, a one się zachowują, bo to był jakiś limitowany kolekcja.
<laughs> O. O, masz dresik Moskito. Ja mam y, z tym samym kolorze, ale z inną bluzą i bardzo, bardzo go lubię właśnie.
Świetne oni mają te placówki, naprawdę.
Ale jeszcze tu wam pokażę, jak to ładnie wygląda. Ta kompozycja, że są takie właśnie czarne te sprzęty. Ta lodówka o wiele bardziej tu pasuje ze względu na kolor, nie?
Nie, w ogóle tak, tak.
Ale ładnie.
Jak to się mówi, nie ma podjazdu, nie? Do tego, co było.
Czekaj, a kto mówił, żeby zabudować ekspres? Piotrek? Czy ty?
Szczerze, szczerze mówiąc, jak oni zrobili kuchnię właśnie z tym, bez tej zabudowy i to była tylko taka, ta sama szuflada na wierzchu, to ja tu wchodzę i tak, Boże, co ja zrobiłam, to wygląda fatalnie.
No. <laughs>
Piotrek, czy można to jakoś zmienić?
Bo teraz jest pie... Jezu, to jest takie ładne.
A, a co wtedy powiedział, o dziękuję, a co wtedy powiedział Piotrek?
Co?
A nie mówiłem.
A! <laughs>
I on po prostu czeka tylko na to, aż będę to powiedzieć, nie?
Bo to wygląda tak perfekcyjnie, że ekspres jest tak super zabudowany, no. Czad. Dobra, kończę to nagrywanie, bo już chcę mi się umyć ręce. <laughs>
Myślałam, że jeść.
No nie no, czekamy na Sawca.
Tak, i to był ten winkiel ze stołem, gdzie nikt nigdy nie siedział.
Mandziul! Mandziul!
Tylko wiesz co, stół musimy zmienić.
Siema, Saf. Ej, ja nie pasuję do was. Nie mówiłyście, że dress code jest dresy? Ja mam jedwabne spodnie.
No błagam cię, ktoś musi trzymać poziom.
Miałyśmy biegać.
Ja wiesz co, wróciłam wczoraj w nocy z nart, więc mam takie albo tu przyjadę, albo będę
Kurde! A, Sporty Spice.
Albo nie.
spać.
Więc nie przyjechałam.
Ej, a Lola mówi, a nie wzięłaś jednak tego stroju, a ja wyładowałam go wczoraj.
No ale można iść na marszobieg jak coś.
Dobra.
Ja mam mokasyny.
Nie, ja jestem taka...
Nie?
<laughs> Mam mo-
A, bo nóżki twoje.
Ja, ja mam dzisiaj po prostu listę zadań do zrobienia.
A.
Komfort, y, odbieranie baterii, potem budowa, bo my się ogólnie...
No dobra.
Y, my mamy odbiór domu, bo właściciele wracają w przyszły poniedziałek.
O, zobaczcie, jaką macie informację spod lady.
Więc my się od piątku wyprowadzamy, mamy ekipę
Już?
O, shit.
przeprowadzkową i jeśli y, coś się przesunie na naszej budowie, to od przyszłego poniedziałku do niedzieli wynajęliśmy domek pod Kościerzyną, żeby mieć gdzie mieszkać.
Ej, mogę to nagrywać?
Ale ja ci mówiłam, że musisz do nas wbić.
Możesz, jak najbardziej. Ale wiesz co?
My mamy doświadczenie w takich ludziach.
Ja wiem, ale...
Bezdomnych.
Bez...
Temporary homeless.
A, mamy, wiesz co, Michał jakiś na to plan, więc
Homeless people.
A co ty za dom pod Kościerzyną?
zobaczymy, nie? My tam już kiedyś byliśmy na wakacjach.
Kościerzyną? To daleko.
Ej, ten taki, co właśnie byliście na wakajkach, co tam była jakieś jacuzzi czy balia?
No, sześćdziesiąt kilometrów. Tak. Tak, tak, to jest bardzo ładny domek, tylko teraz wynajęliśmy tę mniejszą wersję obok, bo kiedyś byliśmy tam chyba w trójkę czy w czwórkę, a teraz...
A. Nice. No to fajne wakajki.
Zajebiście. Czyli wychodzi na to, że jednak to my do niej przyjedziemy.
Jestem w domowym sosie, w dresiku i mam tutaj kilka paczek, które chciałam z wami otworzyć. Tutaj od marki Bell Fog in the Garden. Trzymasz w dłoniach wyjątkową kolekcję, która pozwoli Ci przy każdym użyciu przenieść się na magiczny podwieczorek w różanym ogrodzie. Wow. Z woreczek w róże. Całe opakowanie jest w ogóle takie uuu la la, ale tego tutaj jest. Mam tutaj błyszczyki, bronzer w sztyfcie, bronzer, rozświetlacz i zobaczcie na te piękne tłoczenia w róże, jak to cudnie wygląda. Że ja ostatnio jestem bardzo makijażowa i lubię eksperymentować, to z przyjemnością przetestuję i jak coś mi się sprawdzi, to od razu w jakimś kolejnym vlogu dam Wam znać. Rimmel, zobaczcie. Produkt dla dorosłych. Lateksowy połysk, elektryzujący kolor, lekka formuła. Tutaj mamy produkty do ust i zobaczcie, zamknięte w lizakach. No czegoś takiego w paczce P R-owej to jeszcze nie widziałam, więc tutaj rozkoszuj się karmelowym lizakiem tak jak jednym z sześciu intensywnych odcieni, a możesz delektować się nim powoli lub rozbić, odkrywając, co kryje w środku. Zobaczcie. Te błyszczyki są zamknięte w lizaku, który albo właśnie można zjeść, albo rozbić. Wow, <laughs> bardzo oryginalne, naprawdę super pomysł. Tu z kolei mam paczkę z Mosquito. Ja z tą marką współpracowałam już kilka razy i dostałam od nich wiadomość, że jest im bardzo miło, że noszę ich dresy cały czas w różnych y, sytuacjach, stylizacjach i chcą mi się odwdzięczyć i mogę sobie wybrać coś z nowości. Bardzo, bardzo jest to miłe. Mam tutaj bluzę z takimi białymi przeszyciami.
Do tego są szerokie dresy z delikatnymi lampasami z boku. Bardzo lubię takie szerokie spodnie, więc tutaj będzie taki komplecik, a o tej bluzie to myślałam, że w chłodniejszy dzień będę w niej biegać i uwaga, uwaga, t-shirt z mocno zarysowanymi ramionami, tutaj są poduchy. Kocham taki krój, więc bardzo, bardzo dziękuję za ten prezent. Sama sobie wybrałam, co chcę dostać w prezencie, <laughs> więc yy, no nie ukrywam, że bardzo się z tego cieszę, ale właśnie jak marki odzieżowe wysyłają niespodzianki, yy, to czasami jest różnie, wiecie, no bo każdy ma inny gust, a tutaj właśnie napisali, że chcą mi przekazać taki prezent, ale że mogę sama go wybrać, więc uważam, że super, bo po prostu wybrałam coś, co realnie mi się podoba i będę nosić. I tutaj paczka z marki Naoko, akurat z którą będę miała działania na Instagramie, będę nagrywać reels stylizacyjny, coś co bardzo lubię, czekajcie. I mam do nich kod zniżkowy, który napiszę na ekranie. Wybrałam rzeczy w najgorętszym kolorze tego sezonu. Najgorętszym, ale zarazem spokojnym, bo jest to masełkowy żółty. Spójrzcie, tutaj jest taki t-shirt z krosantem w delikatne paseczki. Bardzo fajna, mięsista, masełkowa bluza. I do niej do kompletu są dresy, które można połączyć zarówno z tym t-shirtem, jak i z bluzą. A te dwie góry będą super grały. Z jakim kolorem? Z takim różem. I ja te ich spódnice uwielbiam. Mam taką burgundową i nosi mi się świetnie. To jest wiskoza, więc coś, co lubicie, naturalny skład. I ja takie spódnice uwielbiam łączyć i z sandałkami, i ze sneakersami, i z klapkami. No po prostu to jest moim zdaniem bardzo uniwersalny model. Ja takie właśnie rzeczy lubię, które potem można łączyć ze wszystkimi innymi rzeczami w garderobie. Więc na ekranie macie kod zniżkowy na całą ich kolekcję, więc zajrzyjcie sobie koniecznie. A jak macie ochotę zobaczyć, co stworzę z tymi ubraniami, to zapraszam Was na mojego Insta, bo tam pojawi się Reels. A tu zamówienie z Temu, ponieważ tam znalazłam najfajniejsze haczyki na narty i snowboard. Chcemy je przechowywać przez resztę sezonu w piwnicy, więc właśnie haczyki. I przy okazji tam było tak, że trzeba powyżej jakiejś kwoty mieć zamówienie, żeby zostało wysłane. <laughs> Zamówiłam te kalkomanie trzy D, którymi się bawię z Olim. To jest taki pokoik, który mebluje się kalkomaniami. Świetna zabawa. I prawie Wam zapomniałam pokazać te pielęgnacje z Joico, ale bym była gapą. Widzicie, jak człowiek czegoś nie gra, nie nagra od razu, to już Wam pokazuję, bo laski, które mają włosy takie z tendencją do puszenia się, to myślę, że będą zainteresowane tą serią. To jest Defy Damage. I tak, tu jest Szampon, następnie jest odżywka i taki produkt In a Flash. I tutaj jest napisane siedem sekund. I słuchajcie, jaka jest akcja z tym produktem. Jego nie można nałożyć na dłonie i dopiero na włosy, bo on działa <laughs> przez te jakby siedem sekund i już po siedmiu sekundach będzie za późno, bo składniki się uwolnią na rękach, a nie na włosach, więc jego trzeba bezpośrednio na głowę wylać, żeby to zdążyło pojawić się na włosach w ciągu siedmiu sekund. Siedmiosekundowa kuracja odbudowująca wiązania we włosach do włosów uwrażliwionych. Włosy do dwudziestu razy bardziej odporne na łamanie. W ciągu zaledwie siedmiu sekund ten kremowy zabieg odbudowujący wzmacnia wiązania, ułatwia rozczesywanie i sprawia, że włosy wyglądają zdrowo i nabierają blasku. Więc to używamy jako taka super kuracja doraźna. Jak zobaczymy, że włosy już się poprawiają, odzyskują swój dawny blask, to wtedy używamy odżywki, a jeszcze jest tutaj w ogóle zarąbisty produkt, maska Sleep Over i to jest maska, którą nakładamy na noc. Lekka odżywka do włosów na noc, odżywka do włosów o konsystencji lekkiego kremu, która głęboko odżywia i wygładza je podczas snu i tego się nie spłukuje. Zostawia się po prostu na noc. Przed snem nałóż niewielką ilość na mokre lub osuszone ręcznikiem włosy na długości, omijając nasadę bez spłukiwania. Jedną popkę na jedną stronę, drugą na drugą. Ja kurację rozpocznę od tego, że będę używać szamponu, na to In a Flash i jak zauważę, że włosy już są w dobrej kondycji, to wtedy odżywka i ta maska na noc. A tak wygląda krajobraz po bitwie unboxingowej. Hej, kochani, ja dzisiaj się z Wami maluję, bo muszę zrobić taki mocniejszy make-up, ponieważ wieczorem czeka mnie coś bardzo, bardzo ważnego. Event, który organizuję. Wspominałam Wam o strefie liderek i to jest właśnie dziś. Z moimi czterema wspólniczkami. Oh my god, to będzie big day, bo robimy to na stadionie, w strefie V I P. Mamy gościnnie Agnieszkę Pale, która do Polski wprowadzała markę Tous. Mamy networking, mamy tam catering, mamy bar i bardzo dużo uczestniczek. Wczoraj pakowałyśmy gift bagi, akurat u mnie w domu i to była fabryka <laughs> Świętego Mikołaja, żeby zrobić to w takiej ilości i zebrać te wszystkie rzeczy w jednym miejscu, o niczym nie zapomnieć, nagrać to wszystko. Słuchajcie, naprawdę takie organizowanie eventu to jest szkoła życia. <laughs> Ale jako że robimy to w pięć, to powiem Wam, że tak się fajnie rozkładają te zadania, że każda jest odpowiedzialna za coś totalnie innego i razem się we wszystkim wspieramy. No, ja sama nie wiem, jak my to zrobiłyśmy, że robimy event na stadionie. <laughs> Brzmi to jak, jak zakładałyśmy konto w banku, to mówimy tam, pani mówi, o, jaka nazwa, strefa liderek, a co dziewczyny będziecie robić? A my, no robimy takie kobiece eventy, takie spotkania biznesowe, networkingi. A ona, o, bardzo fajna inicjatywa. <clears throat> A gdzie to robicie? No i my mówimy, no dwa pierwsze były w restauracji Mimoza, takie kameralne, a trzecie robimy na stadionie. I ona tak, Jak to na stadionie? I my tak, wiecie, taki to y, powiedziałyśmy, no na stadionie jakby to było najnormal-, jakby to była najnormalniejsza rzecz świata, a w sumie chyba y, do mnie samej nie dociera, że to jest naprawdę something big. Dostałam próbkę tuszu z Benefitu Bad Gal Bang i jestem nim zachwycona. Zobaczcie, jakie on robi piękne rzęsy. Ta jest niepomalowana jakby co. Tak super podkręca. Taką szczoteczkę ma. Myślę, że będę musiała go kupić. No dobra, make-up zrobiony, to teraz trzeba przygotować stylówkę, choć jeszcze nie będę się w nią przebierać, ale już wolę sobie, wiecie, wyłożyć na łóżko wszystko, żeby mieć taki ready, steady, go. Jedna z opcji to garniak, bo w garniaku to się człowiek czuje zawsze komfortowo, tym bardziej, że on ma szerokie nogawki i takie oversize'owe ramiona i to można fajnie przełamać sneakersami, a w sneakersach no to jest bosko. Opcją jest też sukienka z takimi kwiatami. Może w sumie się Wam w niej pokażę. Tak się prezentuje, tu ma te kwiaty, ale chyba trochę mi brzuch wystaje do niej za bardzo. Dobra, mam jeszcze inną opcję. Nie da się ukryć, że lubię czarne sukienki, bo to wszystko to są spodnie, tutaj różne kolory, a te wszystkie są czarne. Ale jakoś tak uważam, że zawsze w czarnej to zawsze elegancko. Choć no widać, że korzystam też z innych kolorów, ale przy czarnych można się tak fajnie pobawić formą, nie ma problemu z doborem butów, torebki. Okej, idę tak. I konkretnie właśnie w tych skarpetach. <laughs> I zobaczcie, ta sukienka ma tutaj taki węzeł i ten węzeł to jest po prostu zarąbista sprawa, bo zobaczcie, ukrywa wszystkie niedoskonałości, nic tu nie odstaje. Jak tutaj w sukienkach coś się dzieje, jest jakieś marszczenie, wiązanie, to właśnie na wystający brzuszek to jest super. Mój nie wystaje jakoś bardzo, ale trochę tak, więc w takiej całkiem obcisłej ja bym się czuła niekomfortowo. Więc tutaj w tej będę miała pełną swobodę, pomimo że ma jakieś wycięcia, to naprawdę jest bardzo, bardzo wygodna. Co na dół? Może baleriny? Z tym kwiatem i one zawsze fajnie pasują do sukienek. No, chyba będzie to wyglądało dobrze i będzie mi wygodnie. Tararara, tadam. Scena. Miejsce dla naszych uczestniczek, jak to ekstra wygląda. Wow. Tutaj będzie catering, tam będzie bar. A teraz wchodzimy do naszej loży. Hej, hej, cześć. Ile się tu dzieje? Zamieszanie przed eventem. Jejku, jak pięknie wyglądacie, naprawdę. Ale gwiazdy totalne. Tutaj są prezenty specjalne od naszych partnerów, vouchery i tak dalej. Gift bagi widzicie na krzesełkach. I jak tam, humorki?
Bardzo dobre.
Robimy zdjęcie bukietu, który przygotowała Daszewska Florist. Tutaj Kamilka ładnie z nim pozuje. O.
Jak zwykle najładniejsze kwiatki to Natalka.
No zobaczcie, jakie śliczne. Murawa się podlewa. Naprawdę ten stadion robi niesamowite wrażenie.
Lawendzia, odpowiedzialna za dzisiejszy catering. Za ile przyjeżdża?
siedemnaście minut.
Uch, jeżeli chodzi o polskie jedzenie, polskie smaki, nie zjecie nigdzie w Trójmieście lepszego devolaja, zrazów i Jezu, wszystko co kocham, wszystko co kocham.
Zapraszamy, zapraszamy. Placek po cygańsku, pierogi, um, tak, no co chcecie, no, polskiego, z chabskością.
Pyszka.
Mówiłam?
Lawenda przy stacji Gdańsk Zaspa, nieopodal Lidla. O Jezu, kocham, kocham, kocham. <laughs> Pałka przybyła z opaskami, wszystkie uczestniczki dostaną taką. No i my też musimy sobie właśnie tutaj zapiąć. Boże, to jest takie wspaniałe, jak ludzie się przełamują. Kamila jeszcze niedawno nie chciała ani słowa powiedzieć do kamery, a teraz zobaczcie, nagrywa o evencie. Ja jestem z niej taka dumna.
A wczoraj miałam pierwszego wirala.
Właśnie mówię, że się przełamałaś, jestem z ciebie taka dumna, że nagrywasz. Malowałam się sama w domu, ale jak zobaczyłam, jakie laski mają przepiękne makijaże, to stwierdziłam, dobra, może mi tutaj coś dołoży. <laughs> Lisowska Makeup, tak? Tak cię można znaleźć na Instagramie. Oznaczymy. Domi, pokaż się, jak pięknie wyglądasz. <laughs> Więc też mi się zachciało mieć może troszeczkę.
To do pewności siebie, tyle powiem.
No, więc właśnie tak stwierdziłam, to dobra, może coś tam się jeszcze poprawi.
Żeby was tutaj nie zwiodły jajka, to jesteśmy na stadionie.
Jest to bar, który zaraz będzie wyprasowany. Jeszcze nie leci para, chciałam zrobić takie, wiecie, psz, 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 ale nie. I co? Cieszę się, że przyjechałam w jeansach i w t-shircie, a nie w sukience i sukienkę mam w torbie, bo jakbym teraz prasowała i się tak rozkaraczyła, to by było kiepsko. O dobra, jedziemy z bounce'em.
Słuchajcie, dziewczęta, wielki dzień dzisiaj.
Nastał.
E, więc chciałabym, żebyśmy sobie pożyczyły cudownego dnia, żebyśmy się dobrze bawiły przede wszystkim, żebyśmy, moja intencja jest taka, żebyśmy miały dużo luzu, żebyśmy miały same próbę generalną.
Ale normalnie mam szóstkę, generalnie mam szóstkę.
Julka, bądź uczestniczką.
Tak, masz szóstkę.
Szanowni Państwo, proszę wszystkich o powstanie. Czas na hymny narodowe obu krajów.
Patka, człowiek Excel i lista. Pilnuję tutaj dziewczyny z checklistami. Od czternastu lat działam w social mediach, jestem influencerką i w tej tematyce też prowadzę warsztaty, wykłady, mentoringi, więc jeżeli potrzebujecie pomocy w rozwoju social mediów swojej firmy czy współpracy z influencerami, to ja Wam chętnie doradzę. Jeśli chodzi o agendę, zaczynamy od rozmowy z Agnieszką Palą, naszą prelegentką, którą
Do szóstki, do szóstki, brawo! Do jedynki. Jedyneczka.
Zrobiłyśmy to!
Tak.
We did it! Nie, aż nie, ale energia level zero teraz.
Jest, nie mam, idziemy jeść ciasto.
Dziękujemy Wam, dziewczyny, za to, że byłyście z nami.
Idziemy spać.
Tak, my idziemy spać, jesteśmy bardzo zmęczone, ale zadowolone.
Było ekstra.
Zbieramy siły na kolejny. I pomysły, inspiracje, i feedback, i wszystko.
Tak, piszcie do nas.
Buziaczki!
Śmiejemy się z tego, jak to otoczenie zmienia człowieka.
No, to prawda.